Maryja całe swe życie łamała zasady, często nazywana różą z Szaronu czy białą lilią. Sama była jak kwiat na pustyni, kimś, kto żyje na przekór. Nawet jeśli twoje życie wydaje ci się jałowe, masz zdanie i dar do zaoferowania światu. Weź przykład z Maryi i odważ się wreszcie wyróżnić z tłumu. Michael Rainier, 25 stycznia, środa. Dzień dobry, witajcie w środę. I tak jak każdego dnia, już od długiego, długiego czasu, dzięki łasce Bożej, dzielę się z wami słowem. A jest to też dzień dla mnie ważny, bo to imieniny mojego brata Miłosza kochanego. Proszę was, westchnijcie do naszej mateczki w intencji Miłosza i jego rodziny. A teraz dzielę się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. <clears throat> Tajemnica druga. Biczowanie. Ofiara ciała. Jeśli chcesz, tak jak Chrystus, wysługiwać zbawienie dla bliźnich Twoich, to przyjmij i oddaj Bogu wszystkie swoje dolegliwości i cierpienia cielesne. Oddaj każdą chorobę, każdy ból i każdą pokusę odnoszącą się do Twojego ciała. Niech radością Twą stanie się to wszystko, co zadaje ból Twemu ciału, a co uświęca Twoją duszę i duszę Twych bliźnich, zwłaszcza tych, którym winna jesteś i pragniesz wysługiwać zbawienie i świętość. Z Psalmu 87, wers 7. I oni zaśpiewają jak tancerze. W Tobie są wszystkie me źródła. Kropka. Tym krótkim, ale jakże bardzo treściwym słowem dzielę się z Wami i życzę Wam pięknego, wspaniałego dnia. Pogody ducha. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek Marny Pyłek. Cześć.